Mamy w tej chwili cztery psy i dwa koty. To jest między innymi Różyczka. Większość tych zwierząt, a w zasadzie, niech policzę, piątka jest z Celestynowa, od zaprzyjaźnionej już wiele, wiele lat temu z nami Izy Działak, która jest szefową tego e, zotowskiego e, schroniska w Celestynowie. Myślę, że to jest tak, że y, to się troszkę z domu wynosi, prawda? Jeżeli człowiek się wychowywał e, ze zwierzętami, to gdzieś później ma takie poczucie, że jak zwierząt nie ma w domu, to dom jest pusty i nieprawdziwy. Zwierzęta uczą przede wszystkim odpowiedzialności, bo jeżeli już się człowiek decyduje na zwierzaka, no to musi się liczyć z tym, że to wpływa na pewien rytm dnia, bo zwierzaka trzeba nakarmić, trzeba z nim wyjść. To wpływa także na organizację różnego rodzaju wyjazdów, gdzie trzeba zabezpieczyć opiekę nad zwierzakami, tak jak już w naszym wypadku, przecież nigdzie ich ze sobą nie zabierzemy. Czyli zwykła kwestia pewnej odpowiedzialności. Następnie chyba zwierzaki uczą, dają taką troszkę tolerancję na mm, ten świat, który nas otacza. Człowiek ma więcej jakby partnerów, z którymi się trzeba liczyć. No, ja na przykład trochę jestem taki czyścioch z domu. I, I wiem, że zwierzaki mnie nauczyły tego, no, że trudno, jak są jakieś tam włosy się walają po domu, no, no to się to sprzątnie po prostu, natomiast nie wpadam w jakąś przesadną pedanterię, która też sobie, sobie to cenię. A jednak doceniam tę niezależność, którą one mają, od kotów poczynając, że mają swój teren, swój świat, że tutaj mają swoje ścieżki, którymi chodzą. Różyczka na przykład ostatnio nęka nas w nocy, bo ma taką drogę, którą jej zostawiamy, żeby mogła wyjść i przynosi nam różnego rodzaju zdobycze, a to jaszczurkę, a to mysz, a to jakąś nornicę. To jest niezła historia, bo, bo widać, że ona to dla nas robi. Przynosi jako dowód na to, że, że coś złowiła. No tak, czasami tracę cierpliwość i najbardziej ostatnio yy, chyba za głośno krzyczę i fukam na tę starą Marcysię. Ona ma już w tej chwili ciężko z chodzeniem, tylnie łapy jej się rozjeżdżają, więc potrafi naraz zacząć kupę robić na tarasie. No jest to staruszka, no, a, a, a człowiek wtedy zaczyna na nią krzyczeć, nie? Spadaj, co ty robisz, gdzie? W związku z tym to jest taka, e, takie zachowanie, którego później człowiek się trochę wstydzi, nie? Że jak jest moment na przemyślenie, bo się reaguje emocjonalnie naraz, nie? Jest moment. Jest kilka takich rzeczy, ale myślę, że y, na przykład wydaje mi się kompletnym błędem y, uczłowieczanie zwierząt na siłę. Bardzo wiele osób trzymających zwierzęta, zwłaszcza w domu, Zaczyna te zwierzęta traktować niejako jak ludzi. Zarówno jeśli chodzi o pokarm, jak i chodzi o postępowanie, prawda? I <clears throat> to mi się wydaje, że jest idiotyczne, bo zwierzęta właśnie, cały sens polega na tym, że one są zwierzętami, które są z nami w dobrej komitywie, w przyjaźni, ale nie róbmy z nich na siłę y, takich, jak jesteśmy my. Trochę jak dzieci, to jest takie uczłowieczanie, takie właśnie te, te kanapowce, co tak siedzą cały dzień i telewizor oglądają, nie? Wspólnie. <laughs> Wydaje mi się, że to jest, to, to mnie drażni. Na pewno też, yy, co się zmienia na szczęście w tej chwili, ja sam w tych akcjach uczestniczyłem, yy, wydaje mi się, że trzymanie psów na łańcuchach yy, na wsiach polskich i później puszczanie ich na noc yy, jest yy, też czymś, co, co mnie drażni. I trzecia rzecz to bym powiedział takie nastawienie na agresję psów. W ogóle uważam, że te rasy agresywne yy, są strasznie niebezpieczne. Że to jest jakaś paranoja, że ludzie u, trzymają psy, które z natury są e, łowcami i drapieżnikami, prawda? Zacznijmy może od sterylizacji. Jednak, prawda? To znaczy, dlaczego zwierzętom się żyje nie najlepiej? Ponieważ jest ich za dużo. Jest bardzo dużo y, bezdomnych zwierzaków, które cierpią, zapełniają schroniska. Y, Ja staram się od jakiegoś czasu pomagać w tych adopcjach. Udało się stworzyć stały kącik adopcyjny w Pytaniu na śniadanie, więc mam zaprzyjaźnione mnóstwo takich właśnie ośrodków, schronisk, przytulisk i oni się zjawiają u nas i, i te psy gdzieś tam idą w ten, więc akcja polegająca na tym, żeby było rzeczywiście mniej niechcianych zwierząt, prawda? Nie, żeby nie, nie, te kotki nie rodziły jak szalone po piwnicach i żeby psy też się w ten sposób nie rozmnażały. I druga rzecz to, to chyba mm, może, może warto by było pomyśleć nad e, jakimś takim e, rodzajem e, specjalnych takich miejsc fajnych dla zwierząt, bo te miasta się robią coraz bardziej takie bezduszne, betonowe, prawda? I myślę, że warto by było pomyśleć w dużych, zwłaszcza aglomeracjach miejskich, o, o takich parkach, gdzie ludzie z psami byliby mile widziani. Ja mam troszkę takie poczucie, że w tej chwili właśnie człowiek z psem w mieście to jest intruz, prawda? Pies musi być w kagańcu, na smyczy, z torebką, <laughs> którą trzeba zebrać odchody i tak dalej.